Witajcie, z tej strony Recezio i dzisiaj zrobimy sobie recenzję ekogroszku Lew Plus firmy Sobianek. Na wstępie mówię, że to nie jest materiał sponsorowany. Co mogę powiedzieć o tym ekogroszku? Jak podaje producent, jest mniejsza emisja do atmosfery, ponoć jest mniej pyłu i ma jakiś tam dodatek antysmogowy. Ekogroszek zawiera 15% innowacyjnego dodatku bezdymnego Błękitny Plus, przetworzonego polskiego węgla, czyli co? 15% jest polskiego węgla, z tego co rozumiem, a resztę to jest obcokrajowcego, z obcego kraju węgla, tak? Jak wygląda ekogroszek? Jak widzimy, ekogroszek wygląda w ten sposób. Nie było tutaj zamiału. No, trochę się kurzyło wsypywami, tak. Na czyszczonym piecu, wyczyszczonym kominie i przy pełnym wsadzie 150 kg, czyli jakieś 6 worków tego właśnie sobianka. No to starcza tak na 9 dni palenia, czyli na 9 dni też czyszczę piec, więc się spala, tak. Wcześniej miałem tutaj sobianek lwa, no to też było podobnie przy czyszczonym piecu, ale co się robi? Co zauważyłem? Ekogroszek się koksuje, no są takie momenty i jest spiekalność, spieka się. Czyli po prostu ten ekogroszek jest mieszany, tak jak tutaj producent podaje, bodajże wartość opałowa ekogroszku to jest pomiędzy, o tutaj damy, 29-27. No i niestety za taką przyjemność ekogroszkową musiałem zapłacić, tutaj jest, proszę Państwa, cena 3329 zł. Oczywiście uzbierałem w 3 miesiące, że nie od razu kupiłem. Bardzo drogo, kiedyś, nie wiem, z rok, 2 lata temu kosztowało 1000 zł za tonę, czyli za tą cenę bym miał 3 tony ekogroszku. No i muszę wam powiedzieć, dużo miałem ekogroszków różnych firm i stwierdzam, że firma Sobianek jest najlepsza. Dlaczego? Bo się spala, bo nie powstaje dużo jakby spieków, zlepin i tak dalej. I śladowa ilość jest właśnie spieków i koksu. Na 150 kg wysypałem jakieś 3 wiadra popiołu. To myślę, że nie jest źle, aczkolwiek mogłoby być lepiej. Mogłoby być kiedyś, jak kiedyś wysypywałem, jak Przed tą całą, wiecie, z zamieszaniem całym, no to był prawie sam popiół, tak się tworzył. A tak to właśnie na tyle mogę tak o tym właśnie ekogroszku powiedzieć. Ogólnie rzecz biorąc polecam. Minusy, tak jak wspomniałem wcześniej, to koksuje i spieki są. No i oczywiście jak producent zobaczy ten mój, że tak powiem, recenzję, to mógłby chociaż przynajmniej dać mi jakąś obniżkę, żebym nie musiał aż tyle płacić. Więc dzięki, że byliście, trzymajcie się i do następnych recenzji. Cześć!